Cześć, witajcie. Dzisiaj chciałem się podzielić z Wami taką refleksją, bo być może mało osób sobie zdaje sprawę z tego, że w tak zwanym systemie no, jakby funkcjonuje mnóstwo kobiet i o ile być może nie należy z tego wyciągać jakichś daleko idących wniosków, to jednak warto to mieć na uwadze, że ten system, który w zdecydowanej większości stanowią kobiety, jest, no powiedzmy to delikatnie, niewydolny, bo tutaj, jeżeli chodzi o przemoc emocjonalną w formie alienacji rodzicielskiej, no to w większości tą przemoc stosują właśnie kobiety i mimo że kobiety są jakby po drugiej stronie tego systemu i te kobiety niby mają dbać o dobro dziecka, dbać o jego interes, dobry rozwój i tak dalej, no to jednak to nie działa. Coś tu jest nie tak. Można powiedzieć śmiało chyba, że są po prostu niewydolne, czy też nieporadne. No bo jak inaczej wytłumaczyć to, że dzieci potrafią nie widzieć tych swoich drugich rodziców, będąc pod opieką alienatorek przez wiele lat. No nie ma tutaj na to innego uzasadnienia. Często <clears throat> zresztą ja to wiem ze swojego doświadczenia, jak się człowiek odbijał od wielu ścian w wielu instytucjach. I teraz pytanie, z czego to wynika? Z tego, że dziecko jest u matki i to jest pewna świętość, czy po prostu z pewnej niewiedzy tego, nazwijmy to, urzędnika, z niewiedzy, jak przebiega proces alienacji rodzicielskiej, z niewiedzy, że to jest przemoc emocjonalna, a i też może z niewiedzy na temat technik manipulacji, bo akurat w moim przypadku alienatorka i jej matka są świetnymi manipulatorkami, o czym wielokrotnie miałem okazję się przekonać. Dlatego później no nie miałem wyjścia, trzeba było się zagłębić w temat technik manipulacji i to nie po to, żeby <clears throat> używać tej manipulacji do manipulowania innymi osobami, ale do tego, aby się po prostu przed tą manipulacją skutecznie bronić. Dobra. Jak to wygląda? Przytoczę Kilka korespondencji z dyrektorką przedszkola samorządowego Michałki w Strzyżowie i tego też do końca <laughs> nie potrafię zrozumieć, ale warto to przywołać. W kwietniu <clears throat> 2022 roku w odpowiedzi na moje pismo dostałem taką odpowiedź, <clears throat> że przedszkole nie jest stroną w sprawach spornych między rodzicami dzieci uczęszczających do przedszkola i nie angażuje się w sprawy rodzinne wychowanków, których rozstrzyganie i orzekanie leży po stronie sądu. Przedszkole podejmuje działania zgodnie z ustawą o systemie oświaty i ma na uwadze przede wszystkim dobro dziecka, bez opowiadania się po stronie któregokolwiek z rodziców. No i słusznie. Trudno się z tym nie zgodzić. <laughs> To był kwiecień 2022. Jak już Wam wspominałem, przedszkole w pewnym momencie jakby zmieniło zasady, nazwijmy to. No po kilku miesiącach zmieniło zasady i jak w czerwcu 2024 roku zapytałem panią dyrektor, co się zmieniło, że od kilku miesięcy nie wyraża pani zgody na widzenie się z synem na terenie przedszkola, a wcześniej było to możliwe z uczestniczeniem w zajęciach włącznie. Jaka jest podstawa prawna pani sprzeciwu? Dostałem odpowiedź, że pana kontakty z synem mające miejsce przez pewien czas na terenie przedszkola odbywały się za zgodą matki dziecka i wobec jej sprzeciwu zostały przerwane, a personel placówki powrócił do stosowania się ściśle do postanowień sądu w wyżej wymienionym zakresie. Co to jest? Co to za dyskryminacja? Od kiedy to zdanie matki, która stosuje przemoc emocjonalną, jest ważniejsze dla dyrektorki niż zdanie ojca? Dlaczego w 2022 roku słusznie stwierdziła, że przedszkole nie opowiada się po stronie któregokolwiek z rodziców, a po kilku miesiącach, co de facto zostało właśnie w czerwcu 2024 roku potwierdzone, zaczęła się opowiadać po stronie matki stosującej i babki stosujących przemoc wobec małoletniego dziecka. Przede wszystkim jest to naruszenie konstytucji i tego zapisu, że wszyscy są równi wobec prawa.
A w praktyce również wspieranie przemocy stosowanej przez matkę, skoro dyrektorka opowiedziała się, czy też postąpiła zgodnie z wolą tejże matki czy babki. Natomiast druga część zdania, że personel placówki powrócił do stosowania się ściśle do postanowień sądu, z kolei zaprzecza treściom, zapisom ustawy Karta Nauczyciela, gdzie nauczyciel jest zobowiązany podejmować takie czynności, które są zgodne z interesem dziecka, z jego potrzebami, z jego dobrem i tak dalej. Więc pisanie, że personel placówki powrócił do stosowania się ściśle do postanowień sądu, no nie wiem, jak to nazwać, czy jest po prostu jakąś hipokryzją, bo przecież dyrektorka od początku, od października 2022 roku wiedziała, że syn nie realizuje tego postanowienia sądu, że matka nie realizuje postanowienia sądu dotyczącego kontaktu dziecka z ojcem i na ten moment jest to prawie 2 lata, ten stan trwa. A tu w czerwcu właśnie 2024 roku dowiaduje się, że personel powrócił do stosowania się ściśle do postanowień sądu w wyżej wymienionym zakresie. Więc to jest, nie wiem, czy to jest żart, czy to jest kpina, czy po prostu zwykła hipokryzja. Trudno, może wszystkiego po trochu. Natomiast ja w tym całym, w tej całej przemocowej opowieści, no, chciałbym też zwrócić uwagę, że jak już wspomniałem, że matka i babka są świetnymi manipulatorkami, o czym miałem okazję się wielokrotnie przekonać, ale gdy człowiek, no to zwykle się człowiek przekonuje o tym już po fakcie, ale gdy przychodzi ten moment takiego ocknięcia się, no to wtedy wiadomo, trzeba wyciągnąć z tego lekcję i zapoznać się z technikami manipulacji po to, żeby wiedzieć, jak i przed tym się bronić, bo osoba, która jakby budzi się nagle i stwierdza, że została zmanipulowana, no to tak naprawdę jest ofiarą tej osoby, która manipuluje. Więc Tutaj trudno się odnosić, czy to możliwe, żeby na przykład pani dyrektor czuła się zmanipulowana przez mistrzynię manipulacji. Trudno powiedzieć, czy ona się też do tego będzie w stanie przyznać. Natomiast warto mieć świadomość tego, że manipulacja jest wszechobecna i media również manipulują, ale po prostu trzeba uzbroić się w jakiś taki mechanizm obronny i umieć weryfikować te informacje, które do nas docierają, a w celu weryfikacji no to bardzo często wystarczy porozmawiać z osobą, która właśnie też w oczach rozmówcy tej manipulatorki jest chociażby oczerniana, bo tutaj jeden z takich mechanizmów polega na tym, żeby rozmówcy pokazać tą osobę trzecią, której nie ma z nimi, od najgorszej strony, uprzedzić tego słuchacza do tej trzeciej osoby, zniechęcić, negatywnie nastawić po to, żeby ten słuchacz no, nawet nie chciał, nie próbował weryfikować tych treści, które przecież usłyszał od manipulatorki. Więc tak to też działa i myślę, że równie w ten sam sposób, tą samą techniką jest właśnie prowadzona alienacja, przemoc psychiczna wobec syna, bo syn po prostu jest faszerowany negatywnymi treściami na temat ojca i czas tutaj, upływający czas działa oczywiście na niekorzyść dziecka i wydawałoby się, że każdy dorosły powinien to wiedzieć, a upływający czas jest równy no, zerwaniu więzi dziecka z ojcem, która została stwierdzona, zdiagnozowana jako bardzo, bardzo silna. Więc tak naprawdę to jest celem alienatorki, całkowicie zniszczyć więź i gdy ta więź zostanie zniszczona, no to najprawdopodobniej i wtedy zachowanie, a dziecko już będzie starsze, to najprawdopodobniej i taktyka alienatorki się zmieni, bo ona wtedy będzie już bez żadnych obaw pokazywać, jak to ona zachęca dziecko do kontaktu i już wtedy nie będzie musiała stosować żadnych trików wobec dziecka, żadnych manipulacji, bo to dziecko już będzie takie oswojone i zaprogramowane. Wtedy ona będzie tutaj pokazywać, jaka to jest wspaniała matka, gdy już, mówiąc brzydko, odwaliła całą brudną robotę kilka lat wcześniej i robiła to pod przykrywką czy Rzecznika Praw Dziecka, czy sądu, czy prokuratury, czy policji, które po prostu były obojętne na te czynności przemocowe realizowane przez matkę i babkę i także przy pomocy dyrektorki i personelu przedszkola. Tak to po prostu wygląda. Tego straconego czasu nikt nikomu nie wróci, tym bardziej dziecku, które potrzebuje, zdaniem psychologów, obojga rodziców do prawidłowego rozwoju i to też zdaje się, że każdy dorosły, ogarnięty człowiek powinien wiedzieć. Zatem pytanie, czy dyrektorka poczuła, że jest zmanipulowana i w tym piśmie z czerwca, gdy jakby stwierdziła, że matka wyraziła sprzeciw, umyła w ten sposób w pewnym sensie ręce, czyli zrzuciła na nią, nazwijmy to taką winę, czy też odpowiedzialność za stan rzeczy, który się dzieje w przedszkolu, co jednak nie zmienia faktu, że doszło do naruszenia konstytucyjnej zasady równości wobec prawa i pogwałcenia praw i potrzeb dziecka na terenie przedszkola. Warto też zwrócić uwagę i mieć tego świadomość, że te osoby, które powtarzają narrację przemocowej matki i babki, no to w psychologii są nazwane latającymi małpami i dokładnie one taką mają misję, żeby w pewnym sensie rzucać się na takiego ojca, powtarzać i zachowania matki i babki i narrację. No, w tym procesie, w tym wobec faktu, że one jakby no, zostały zmanipulowane, łyknęły te treści i po prostu to jest w ten sposób alienatorka przemocowa buduje pewną armię osób, które jakby ją wspierają w tych czynnościach przemocowych i to nie tylko wobec dziecka, ale przede wszystkim wobec dziecka i wobec ojca. Te latające małpy po prostu podejmują różne, różne czynności. Także bardzo ważna jest edukacja własna, bo tutaj nie trzeba robić żadnych kursów, wystarczy mieć trochę chęci, żeby sobie poczytać w internecie, pooglądać na YouTube. Jest mnóstwo kanałów na ten temat. Znaleźć sobie taki, który komu pasuje i poświęcić kilka chwil na to, żeby zapoznać się z tymi technikami manipulacji, a także z technikami, z narzędziami w alienacji rodzicielskiej, bo jak to w szkole mówili, głupota nie boli, ale no, w mojej ocenie to jest troszkę wstyd, że dorosłe osoby no, nie mają pojęcia o takich podstawowych no, kwestiach, gdzie mamy do czynienia przede wszystkim z ofiarą, czyli z dzieckiem, nie małoletnim, z małoletnim dzieckiem i przemocą. Więc to trochę wstyd, jak dorosłe osoby nie podejmują żadnych czynności, żeby się po prostu dokształcić i zdobyć przynajmniej ogólną wiedzę na temat przemocy w formie alienacji rodzicielskiej, czy też różnych technik manipulacji. Czy dyrektorka przyzna się do tego, że została zmanipulowana? Szczerze to nie sądzę, ale być może kiedyś miło mnie zaskoczy inna reakcja. Już kończąc, bo znowu miało być krótko, a jest długo, <laughs> to znowu przypomnę, że ja dalej będę żądał zadośćuczynienia krzywdzie wyrządzonej świadomie czy też nieświadomie, wyrządzonej mojemu synowi na terenie przedszkola przez wychowawczynię i dyrektorkę, bo niewiedza, jak to mówią, nikogo nie usprawiedliwia od odpowiedzialności, a fakty są jasne i bezsporne i jest ku temu mnóstwo nie tylko pism, ale również innych materiałów. Więc będę żądał, domagał się zadośćuczynienia krzywdzie wyrządzonej synowi na terenie przedszkola samorządowego Michałki. I to nie tylko z rąk wspomnianych wychowawczyń czy też dyrektorki, ale również od funkcjonariuszy policji ze Strzyżowa. Dobrze, tyle na ten moment. Także reasumując, jest to niepojęte, jak wiele kobiet w tym systemie funkcjonuje i paradoksalnie jak wiele kobiet nie radzi sobie zupełnie z chronieniem małoletniego dziecka przed przemocą, a co więcej nawet można powiedzieć, te kobiety stają po stronie przemocowych matek i de facto wspierają tą przemoc, dając, powiedzmy to elegancko, ciche przyzwolenie na stosowanie tej przemocy wobec dziecka, również na terenie na przykład przedszkola samorządowego. Amen. Dziękuję za uwagę. Cześć.